Po tej mszy świętej, w trakcie tej mszy świętej za chwilę, przedstawiciele Komendy Miejskiej Policji w Kaliszu przedstawią krótką prezentację i po mszy będą rozdawać elementy odblaskowe. Zapraszam teraz przedstawicieli do zaprezentowania.
Za to, że mogliśmy się tutaj spotkać z Wami, bracia i siostry, spotkać się, przedstawić film, odczytać apel komendanta miejskiego Policji w Kaliszu, poprosić Was o to, żebyście nosili te odblaski, ale najpierw poproszę księdza wikarego.
Jedziesz za szybko. Jest ciemno i ślisko. Proszę cię, zwolnij.
Proszę pana, tam jedzie następny samochód. Niech się nie zatrzyma. Niech pan uważa!
Ofiary wypadków. Nie widzisz ich, nie mogą cię ostrzec. Użyj wyobraźni. Kampania realizowana przez Policję i Krajową Radę Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego.
Nie ulega wątpliwości, że pojazd jest środkiem transportu utworzonym dla wygodniejszego życia. Nie może być on jednak narzędziem zbrodni przeciwko bliźniemu. Jakże często przyczyną nieszczęść na drodze są ludzkie słabości i ułomność. Należą do nich nieposzanowanie prawa, a w szczególności brawura, nietrzeźwość czy lekkomyślność. Na drogach miasta i powiatu kaliskiego zginęło 11 osób. W tym samym czasie w 2013 roku śmierć w wyniku zdarzeń drogowych poniosło 8 osób. Analizując przyczyny powstania zdarzeń drogowych, nie można pominąć tak zwanych niechronionych uczestników ruchu drogowego, zwłaszcza osób starszych, które coraz częściej stają się ofiarami wypadków. Trzeba pamiętać, że piesi bardziej narażeni są na niebezpieczeństwo na drodze niż kierowcy. Statystyki wskazują, że niechronieni uczestnicy ruchu drogowego powyżej 65 roku życia uczestniczą w ponad dwukrotnie większej liczbie wypadków drogowych W porównaniu z rokiem ubiegłym. Będąc pieszym, przestrzegajmy elementarnych zasad ruchu drogowego. Policji w Kaliszu. Czcigodni bracia i siostry, miesiąc wrzesień. Dwa wypadki śmiertelne z udziałem pieszych. Pieszych, którzy nie posiadali na sobie żadnych elementów odblaskowych. Miesiąc październik, następne dwa przypadki. Żeby takich sytuacji nie było więcej, by ta sytuacja się nie powtarzała. Prosimy o to, żeby używać tych elementów odblaskowych. Za chwilę będziemy te elementy odblaskowe rozdawali. Ale poza tym jeszcze prosimy Was o to, żeby to spotkanie również przenieść w swoich gospodarstwach, może rodzinnych, domowych, żeby porozmawiać o tym, że byliśmy tu dzisiaj z Państwem, że był czytany apel, że rozdajemy odblaski, że był puszczony film, jakżeż wymowny. Jeżeli nie w ten sposób, proszę nosić, dobrze? O, proszę uprzejmie, proszę bardzo. Proszę uprzejmie, że pani. Tak, proszę bardzo. Proszę.